Dzień dobry wszystkim. Wczoraj Wam się bardzo spodobał nasz film o CarPlayu i bił rekordy popularności. Wyczujcie tutaj sarkazm. Więc z tego <laughs> powodu zaprosiłem Dominika, który opowie o swoim systemie CarPlay, który został retrofitowany w Volvo. I tutaj już Dominik powie dokładnie, jaki to jest model i jak to wyglądało. A to, co w tej chwili widzicie, to jest standardowy ekran, zanim został zamontowany CarPlay. Tak to wyglądało. I Dominik Wam pokaże, jak ten system wygląda i jak działa.
Możliwość instalacji CarPlaya do samochodów, które tego w opcji nigdy nie miały, jest w tej chwili możliwe. Praktycznie do każdego modelu, od każdego producenta, przy odrobinie zainteresowania od strony nas, czyli użytkowników, no jesteśmy w stanie znaleźć odpowiednie rozwiązanie i kupić. Zazwyczaj, nie ukrywajmy to, od Chińczyków. Ja się również zdecydowałem na taki krok, ponieważ mam Volvo V60, to jest sześcioletni samochód i tak naprawdę jemu według mnie nic nie brakuje. Mam mały przebieg, jestem z niego zadowolony, bardzo dobrze mi się nim jeździ, garażuję, chucham, dmucham, w związku z tym no, nie widzę powodu do tego, aby go zmieniać, a jednak CarPlay i obsługa telefonu, gdzie miałbym coś więcej niż tylko obsługę przez Bluetooth, czyli wykorzystanie ekranu w samochodzie, to bardzo jest kuszące. W związku z tym no, długo nie musiałem szukać. Możliwości dla Volvo akurat jest dosyć dużo. Te samochody były produkowane, akurat ten mój model był produkowany do 2017 roku, a CarPlay, jak wiadomo, w niektórych modelach jest bodajże od 2012-2013, w związku z tym no, było to dla mnie zaskakujące, że Volvo akurat tego nie miało w tej wersji, ale nic nie stoi na przeszkodzie, wystarczy dokupić odpowiedni moduł, który w bardzo fajny i prosty sposób się integruje z naszym systemem, który mamy w samochodzie. Ja nie zdecydowałem się na samodzielną instalację, ponieważ widziałem, jak dużo trzeba rozmontować cały tutaj panel środkowy, przeprowadzać kable itd., itd. To było ponad moje siły i możliwości, w związku z tym zdecydowałem się skorzystać z profesjonalistów. I moja przygoda z CarPlayem w moim Volvo przebiegała, powiedzmy, dwuetapowo. Pierwszy ruch, jaki wykonałem, no to kupiłem pierwszy moduł, został on zamontowany, natomiast nie byłem do końca z niego zadowolony z tego powodu, że wymagał on sterowania tak jakby zewnętrznym manipulatorem, takim joystickiem. No nie było to do końca według mnie trafne rozwiązanie i też ładne, niestety trzeba było wykonać drobny otwór w panelu, co mnie też trochę zabolało. Natomiast w trakcie wizyty w serwisie w Radomiu, polecanym przez użytkowników Volvo, VIP Serwis w Radomiu, dowiedziałem się, że jest inna opcja, inny moduł, który w pełni integruje się z naszym systemem. Wpinany jest cyfrowo, obsługiwany jest z kierownicy, z pokręteł, z przycisków, które są na panelu. W związku z tym nie jest potrzebny żaden zewnętrzny manipulator. No i pokrótce został on zamontowany i bardzo dobrze się sprawdza. Bardzo szybko działa, bardzo sprawnie, nie ma żadnych lagów. Co ciekawe, on się szybciej uruchamia niż główne funkcje infotainment, które są w Volvo. I to jest dla mnie zaskakujące. Wystarczy wsiąść do samochodu, zamknąć drzwi, przekręcić czy wcisnąć przycisk, od razu się CarPlay pojawia. Włączenie CarPlaya to jest przytrzymanie dłużej przycisku na kierownicy bądź na panelu i od razu mamy panel CarPlaya, który możemy sterować zarówno z kierownicy, jak i z pokrętła na desce. Bardzo prosto, szybko to wszystko działa. Co więcej, ten moduł, który został zainstalowany, jednocześnie jest modułem CarPlay Wireless, czyli jest bezprzewodowy. I to jest rozwiązanie genialne. Mój telefon jest niezależnie, nie muszę go przypinać żadnym kablem, żadne kable mi się nie plączą. Mam zainstalowaną ładowarkę indukcyjną, w związku z tym to nie przeszkadza mi tutaj w niczym. Co ciekawe, również taki moduł, który jest instalowany, on ma dodatkowe funkcje, czyli kupując taki moduł, instalując taki moduł, możemy sobie również doposażyć samochód, jeśli nie posiada tego, w kamery zewnętrzne, w jakieś dodatkowe czujniki, a również, tylko włączę, to pokażę, również on umożliwia na przykład mirroring, czyli jestem w stanie ze swojego telefonu puszczać pełną zawartość, czyli pliki multimedialne i tak dalej. Ja nie mam tego skonfigurowanego, bo to wymaga odłączenia od CarPlaya, w związku z tym nie będę tego pokazywał, natomiast są możliwości też podglądu kamer. Powrót do CarPlaya z tego menu jest prosty, wciska się, wyłącza. Co ciekawe, przełączenie jakichkolwiek ustawień, na przykład klimatronika, powoduje wyjście. Ustawiamy sobie na przykład temperaturę, radio, cokolwiek i z powrotem wracamy i jesteśmy w CarPlayu. Naprawdę jest to bardzo prosty, najbardziej funkcjonalny sposób przygotowany dla kierowcy, w zasadzie nieinwazyjny, no poza tym, że musi być zainstalowany w taki sposób, żeby rozkręcić <laughs> połowę środka, żeby te wszystkie kable i moduł pochować. Natomiast ja jestem bardzo z tego zadowolony i to jest rozwiązanie, które umożliwia nam używanie CarPlaya w samochodzie.
A ekran, rozumiem, nie jest dotykowy. Musisz...
Nie. Wszystko się odbywa tak jak w Mercedesach, tak jak w Maździe. Tutaj możemy to sterować, tak jak mówiłem, z poziomu kierownicy bądź z poziomu pokrętła na desce rozdzielczej.
Dominiku, na koniec pytanie jedno. Ile to wszystko kosztowało?
Moduły kosztują w okolicach 1000-1500 zł plus instalacja, plus ewentualnie montaż dodatkowych kamer. Ja za to zapłaciłem około 2000 zł razem z instalacją właśnie we wspomnianym serwisie w Radomiu. W ramach tego jednego modułu dostajemy również możliwość podłączenia kamer i wykorzystania innych funkcji, które mamy chociażby w telefonie.
Dziękuję Wam bardzo i do następnego. See you.